Dzisiaj dowiesz się, kto zwyciężył w konkursie. W tym celu wchodzę do autorespondera FUMP. Po lewej stronie mam różne konta. Kliknę w link ankieta wypełniona, wtedy zobaczysz jej zawartość. Oto konto ankiety. Ankietę wypełniło ponad 600 osób, widać więc, że temat biznesu na Allegro cieszy się dużym zainteresowaniem. Żeby zobaczyć treść wypełnionych ankiet, wchodzę w zarządzanie mailami. Przy okazji poznasz niektóre możliwości autorespondera FUMP, który jest doskonałym narzędziem do automatycznego marketingu. Teraz pokażę Ci, skąd wzięła się cena szkolenia. Widzisz tu wyniki ankiet. Po prawej stronie jest rubryka, gdzie widać, na ile uczestnicy ankiety wycenili wartość proponowanej przeze mnie wiedzy. Rozpiętość cen jest dosyć duża, ponieważ niektórzy są skłonni zapłacić za wartościową wiedzę naprawdę spore pieniądze. Przejrzyjmy następne strony na liście. Żeby wyliczenie średniej ceny było jak najbardziej obiektywne, nie wziąłem pod uwagę najniższych i najwyższych skrajnych wartości. Po zsumowaniu wszystkich pozostałych propozycji podzieliłem uzyskaną wartość przez ilość uczestników ankiety. Średnia wyliczoną cena to 799 zł z groszami, prawie 800. Jeśli brałeś już kiedyś udział w internetowym szkoleniu, to wiesz, że takie i wyższe ceny nie są wcale rzadkością. Wartościowa wiedza tyle po prostu kosztuje, ponieważ rozwiązuje ważne problemy od ręki. Ale nie obawiaj się, ja tyle nie chcę. Podzieliłem średnią cenę na pół, wyszło 399 zł. Ale wcześniej obiecywałem, że szkolenie będzie w naprawdę okazyjnej cenie i teraz zamierzam tego słowa dotrzymać. Ponieważ większość uczestników ankiety jest początkującymi w internetowym biznesie, to zdaję sobie sprawę, że cena na tym poziomie stanowi dla nich nadal poważną przeszkodę. A ja chciałbym Ci pomóc, żebyś naprawdę mógł zacząć biznes i żebyś nie musiał znów tego odkładać. Tym sposobem cena osiągnęła niecałe 200 zł.
Jest w tej chwili czterokrotnie mniejsza od ceny wyjściowej. Zamiast 800 tylko niecałe 200. Ale ja pójdę jeszcze dalej i specjalnie dla Ciebie obniżam cenę szkolenia. Jest jednak pewne ograniczenie w tej ofercie. Cena ta obowiązuje tylko 72 godziny i tylko dla 100 osób. Potem cena wzrośnie. Ośmiokrotna obniżka ceny, przez 72 godziny, dla 100 osób. Teraz pokażę Ci, w jaki sposób wyłoniłem zwycięzców konkursu. To jest ogólny widok ankiety. Adres e-mail, poszczególne pytania i typowane ceny. 10 osób, które trafiły z ceną z dokładnością do 50 zł, otrzyma dostęp do szkolenia za darmo. Wypełniając wcześniej ankietę podniosłeś swoje szanse na wygraną. Dlatego wyszukiwanie zacznę od najwcześniejszej daty rejestracji, która oznacza datę wypełnienia ankiety. Teraz odnajduję osoby, którym udało się najbardziej zbliżyć do ceny szkolenia. Pierwszą osobą jest Justyna. Następna osoba to Robert. Trzecią osoba, która zwyciężyła, jest Krzysztof. Szukam dalej. Czwarta osoba to Katarzyna. I jeszcze dwie osoby na tej stronie, które też będą cieszyć się nagrodą. Natalia i Agnieszka. Mamy więc na razie przewagę pań. Zmieniam teraz datę na następny dzień i szukam dalej. Kto jest najbliżej prawidłowej ceny? Mamy następnego zwycięzcę, to Tomasz. Mamy już 7 osób, jeszcze 3.
Znowu zmieniam datę. Kto tym razem zwycięża? Mamy następną osobę, to Joanna. Jeszcze dwie osoby. I znów mamy panie. Tak więc kobiety mają jak na razie największą intuicję. Mamy już 10 osób, które otrzymają nagrodę. Wszystkim serdecznie gratuluję. Nagroda zostanie dostarczona na podany e-mail w chwili rozpoczęcia sprzedaży. To jest jedyna okazja, już nigdy cena nie będzie tak niska. Ośmiokrotna, specjalna obniżka ceny, sprzedaż będzie trwać tylko 3 dni. Tylko dla 100 osób. Nie czekaj, przejdź do oferty i kliknij pod filmem.